Szpital rozpoczął swoje przyjmowanie pierwszych pacjentów jeszcze w tamtym roku, 27 grudnia, i od tego czasu rzeczywiście codziennie przyjmujemy pacjentów. W ostatnim czasie tych pacjentów jest jakby więcej. Z jednej strony też nasze możliwości, przede wszystkim kadrowe, się poprawiły, z drugiej strony rzeczywiście pandemia, ta trzecia fala pandemii spowodowała, że pacjentów jest po prostu więcej. No, przede wszystkim pracuje fachowy personel medyczny. Mówię tutaj o lekarzach, anestezjologach, lekarzach innych specjalności, pielęgniarkach, ratownikach, też personel, który realizuje świadczenia medyczne, ale nieco innego charakteru, czyli tak jak fizjoterapeuci, tak jak technicy radiologii, którzy tutaj całą dobę są i umożliwiają przeprowadzenie badań diagnostyki obrazowej, łącznie z tomografem komputerowym. Tak samo jest tutaj duża pomoc ze strony zarówno opiekunów medycznych, ale przede wszystkim też duża pomoc wojska, żołnierzy i to obojga płci, którzy zostali do nas delegowani do pracy. Są to prace de facto pomocnicze, ale bardzo potrzebne, bardzo, bardzo istotne, dlatego że pacjenci są w różnym stanie i tak pomoc, nawet fizyczna pomoc, przytrzymanie pacjenta, pomoc w obracaniu pacjentów, no jest bardzo istotna, bardzo ważna. Także bardzo dziękuję tutaj osobom, które tu pracują. Tutaj wszyscy zetknęliśmy się jakby zupełnie nową de facto jednostką chorobową i nowym stanem, innym stanem pacjenta, którego do tej pory nie mieliśmy. COVID charakteryzuje się przede wszystkim tym, a szczególnie taki COVID, który wymaga hospitalizacji, pacjent zarażony tą chorobą, że dominują tutaj pewne konkretne objawy i najczęściej jest to niewydolność oddechowa, nawet zagrażająca życiu. Także rzeczywiście tutaj zarówno nowe sposoby leczenia tej niewydolności oddechowej, nie tylko poprzez podawanie bierne tlenu, tak jak mamy to w normalnych sytuacjach w szpitalach, z przepływem 3, 4, 5, 6 litrów na minutę. Mamy też możliwości leczenia wysokoprzepływową tlenoterapią, takim specjalnym urządzeniem, gdzie ten tlen jest specjalnie podgrzewany, można określać temperaturę również tego tlenu, wilgotność tej mieszanki tlenu, ale też te przepływy są bardzo duże, nawet do 80 litrów na minutę. Tego nie jest w stanie zapewnić żadna normalna maska i tlen podawany przez tak zwane wąsy czy rurkę. I oczywiście na tym się sprawa nie kończy. Też możemy stosować inne metody leczenia, tak zwaną nieinwazyjną wentylację, gdzie pacjent jest przytomny, a jest w zasadzie takie ciśnienie tlenu jak prawie przez respirator, oraz w sytuacjach tych najbardziej dramatycznych, najbardziej zagrażających życiu, Zastosować intubację pacjenta i oddychanie przez respirator. Także tych możliwości jest bardzo dużo i rzeczywiście tutaj niestety pacjenci, którzy trafiają do szpitali, szczególnie do naszego szpitala, w większości tym się charakteryzują, są w dosyć ciężkim stanie i to wymaga bardzo intensywnego działania. Najczęściej jest też tak, że to nie jest jedyne ich schorzenie, jedyny problem. Wszystkie inne problemy, które występują, kardiologiczne, internistyczne, nawet chirurgiczne, towarzyszą tej chorobie. W związku z tym to wymaga bardzo specjalistycznej wiedzy. Nie tylko poszerzenia tą wiedzę o tą część, której do tej pory najczęściej nie mieliśmy do czynienia, czyli niewydolności oddechowej, tylko też kombinacja tej niewydolności oddechowej z innymi schorzeniami, często bardzo poważnymi, które ma pacjent. Także z drugiej strony to, że mamy różnych lekarzy tutaj, z różnych ośrodków, różnych specjalności, bo nie ma specjalności kowidologia, to powoduje to, że oni powinni troszeczkę się przystosowali do tego sposobu leczenia, ale z drugiej strony możemy czerpać z bardzo wysokiej specjalistycznej wiedzy, którą posiadamy. Mamy tutaj onkologów, hematologów, chirurgów, urologów. Rzeczywiście ta paleta praktycznie jest bardzo szeroka i to też w tym momencie jest to pozytywna rzecz.